Siemanko widzowie, co tam dobrego u was słychać? Przy okazji zmiany regionu z japońskiego N T S C na amerykańskie, w fioletowym GameCubie stało się coś, o czym nie do końca zdawałem sobie sprawę, wykonując modyfikacje. Kostka po metamorfozie przestała uruchamiać azjatyckie wydania gier, ponieważ co jak najbardziej logiczne, konsola zaczęła działać w trybie N T S C A. Z innego modelu tostera podmieniłem napęd z zainstalowanym już Xeno G C, tak aby jak najszybciej dokończyć pracę nad materiałem oraz usunąć niechcianą blokadę regionalną. Tak więc w ramach uzupełnienia treści na kanale postanowiłem nagrać proces instalacji tego małego układu, którego jedną z najważniejszych funkcji jest zdjęcie blokady regionalnej, o której wcześniej była już mowa, oraz możliwość uruchamiania nagrywanych płytek, dzięki czemu na nośnik mini D V D wrzucimy aplikację Swiss, otwierającą furtkę do świata homebrew na GameCubie. Oczywiście w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Picoboot to zdecydowanie lepszy wybór od Xeno w temacie modowania gacka i co do tego nie ma wątpliwości. Niemniej, sam chip na AliExpress kosztuje coś około dwudziestu do trzydziestu złotych i ja od sprzedawcy dostałem także płytkę z Swissem, więc jeżeli nie masz dostępu do nagrywarki, to najlepiej poszukać właśnie oferty Xeno G C plus nośnik mini D V D. Tu muszę także przyznać, że pierwszy raz chip w GameCubie instalowałem chyba w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie praktycznie z zerową wiedzą na temat lutowania zabrałem się za ogarnięcie tematu przy pomocy najprostszej lutownicy za pięć dyszek zakupionej w Julii. O dziwo, instalacja przebiegła pomyślnie, a pacjent przeżył, z czego byłem wówczas niezwykle dumny, ponieważ raz poprawnie wlutowałem Xeno, a dwa w końcu mogłem sprawdzić działanie aplikacji Homebrew oraz emulatorów na tym niezwykłym sprzęcie. Okej, przechodzimy na warsztat i zabieramy się za rozkręcenie GameCube'a. Tu musimy dostać się do napędu, a ponieważ mamy w tym miejscu do wykręcenia niezliczoną ilość śrub, to aby niepotrzebnie nie przedłużać materiału, pominę ten krok. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak dokładnie rozkręcić gacka na części pierwsze, to w prawym górnym rogu wyświetli się odnośnik do materiału z renowacji innego egzemplarza konsoli. Wyciągamy napęd i z metalowej osłony wykręcamy wszystkie znajdujące się tutaj śruby. Okej, alkoholem izopropylowym przemywam punkty, do których za chwilę wlutuję Xeno G C. Nim to jednak zrobimy, warto taśmą kaptonową zabezpieczyć wewnętrzne piny, aby nic nam tu przypadkiem ze sobą nie zwarło. Przechodzimy na mikroskop i zabieramy się za ocynowanie sześciu punktów, do których przylutujemy chip. Tu z rozpędu pobieliłem o jedno miejsce za dużo, później zbiorę stąd nadmiar cyny.
Elegancko, zmywam topnik i za chwilę przejdziemy do wlutu Xeno. Chip mniej więcej wypozycjonowałem na płycie napędu, nakładam topnik i lutujemy. Xeno no oczywiście możemy także zainstalować na kabelki i gdzieś tu znajdzie się przykładowe zdjęcie, jak to wtedy wygląda. Taka forma instalacji jest zdecydowanie prostsza od wlutu chipa do płytki napędu, więc przy mniejszej wprawie w lutowaniu warto rozważyć właśnie taką opcję. Elegancko, temat ogarnięty, zmywam topnik i za chwilę przejdziemy do testu, czy instalacja została poprawnie wykonana. Napęd wraca na swoje miejsce. Okej, na potrzeby szybkiego testu podłączyłem do konsoli przenośny monitor. Do napędu europejskiego Gacka pakuję japońskie wydanie Metroid Prime. Czujnik zamknięcia klapki oszukany. Napęd pomału rozkręca płytę. I jest, mamy to. Gra została wykryta, no i uruchamia się, o to nam właśnie chodziło. Teraz sprawdźmy, czy konsola łyknie wypaloną płytkę ze Swissem.
No i elegancko, nagrany nośnik mini D V D ruszył na gacku. Chyba laser w tym egzemplarzu konsoli jest w całkiem niezłym stanie. Na Xeno G C znajdziemy dwie diody, które sygnalizują pracę układu. I teraz, jeżeli chip został pomyślnie wlutowany, to po uruchomieniu konsoli zapali się pierwsza czerwona. W momencie, gdy napęd zostanie spaczowany, na chwilę zgaśnie i zapali się druga, tym razem pomarańczowa dioda. I tak powinno to zawsze wyglądać. Ale może się zdarzyć i tak, że konsola nie będzie chciała uruchamiać wypalonych płyt. W takim przypadku lokalizujemy na logice napędu potencjometr, którym zmienimy rezystancję lasera. Pomiaru możemy dokonać przykładając diody do wskazanych przez strzałki punktów lub alternatywnie w taki oto sposób. U mnie miernik pokazuje rezystancję na poziomie około dwustu ohm i tej wartości proszę nie traktować jako wzorowe ustawienie czy też punkt odniesienia, ponieważ jest to sprawa indywidualna dla każdego lasera. Kręcąc potencjometrem w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, zwiększymy jego siłę odczytu i według strony G C Forever maksymalnie możemy zejść do stu pięćdziesięciu ohmów, a poniżej tej granicy, no to możemy już uszkodzić naszą optykę. Ponieważ mój napęd działa świetnie, więc nie muszę tutaj grzebać, no i mogę zabierać się za złożenie konsoli w całość. Ok, Gamecube gotowy, pora przejść do finalnego testu konsoli. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku zdecydowanie lepszą i prostszą modyfikacją dla GameCube'a jest Picoboot. Co prawda działa on na innej zasadzie niż Xeno, ponieważ podmienia plik I P L w momencie startu konsoli, no i lutujemy go do płyty głównej, a nie do logiki napędu. Xeno natomiast wymaga od nas posiadania sprawnej optyki i jedynym dobrym argumentem przemawiającym za tym rozwiązaniem jest sytuacja, w której masz mnóstwo importów, no i grasz z nośnika. Wtedy sprawa jest prosta, wkładasz grę do napędu i po kilku chwilach widzisz już ekran startowy wybranego tytułu, bez konieczności odpalania Swissa czy też zgrywania gier na kartę S D.
I na dziś to by było tyle. Ogromne podziękowania należą się wspierającym ten kanał, bo to między innymi dzięki wam mógł powstać ten materiał. Dzięki wam bardzo, no i piona. A jeżeli film się podobał i był przydatny, to motywująca łapka w górę oraz sub kanału jak najbardziej mile widziany. Do następnego, bye!